Kiedy po raz pierwszy sięgasz po zakurzoną encyklopedię, która właściwie rozpada się w twoich rękach, nie spodziewasz się, że to będzie aż takie doznanie, że ten jeden moment aż tak mocno zmieni twoje życie. Przecież dopiero co odziedziczyłaś ten sklep i w sumie nic to nie powinno zmienić. O, pojawiają się jakieś obrazki, szkice roślin, ale gdy zagłębiasz się w temat, dostrzegasz, że te opisy brzmią znacznie bardziej mrocznie niż zabawnie. I tak, w tym momencie wszystko się zmienia. Strange Horticulture to jedna z tych gier, które właściwie od samego początku chwyciły mnie za serce, złapały w pułapkę tym swoim magnetyzmem, który jest niesamowity, który jest zamknięty w bardzo prostej formie, formie, którą znamy z innych tytułów, nieco starszych jak Papers, Please i nowszych jak Potion Craft, ale jeżeli chodzi o ten drugi tytuł, to porównując go do Strange Horticulture, zdecydowanie brakuje mu głębi, ale trudno się dziwić, cele twórców były zgoła inne. Chodzi tutaj o rozwiązanie zagadki. To jest gra detektywistyczna, to nie jest bynajmniej symulator, kolejny symulator prowadzenia sklepu. I chciałabym trochę porozmawiać o tym tytule. Tytule, który właśnie sprawia wrażenie niesamowicie prostego. Interfejs jest znany, a jednak udało się osiągnąć coś niesamowitego w tej krótkiej gierce. Do pierwszego zakończenia możecie dotrzeć w jakieś cztery godziny, bo nie jest ani skomplikowana pod względem interfejsu, ani zagadek, ale jednak jest w niej coś szczególnego. Ja mam na imię Ola i właśnie o tym tytule chciałabym dzisiaj trochę poopowiadać, bo muszę przyznać, że trafiłam na niego zupełnie przez przypadek, a Strange Horticulture sprawił, że niesamowicie się wciągnęłam. Nie chciałam w ogóle oderwać się od tej rozgrywki i jeszcze do niej wrócę, bo jeszcze mam w niej sporo do odkrycia. Zasady są bardzo proste i tak jak wspomniałam, znamy je z takich tytułów jak starsze Papers, Please albo nowszy właśnie Potion Craft. I jeżeli chodzi o ten drugi tytuł, to zauważyłam właśnie, że Strange Horticulture jest bardzo mocno porównywany, ten tytuł do właśnie Potion Craft, a to trochę niezasłużenie i dla jednego, i dla drugiego tytułu, bo reguły gry są bardzo proste. Dziedziczycie sklep, którego pewnie nawet nie chcieliście, ale skoro już tutaj trafiliście, no to się nim zajmujecie i towarzyszy wam wierny przyjaciel każdej czar... Znaczy nie, To nie jest tak, nie jesteście czarownicą, chociaż w sumie można by się nad tym zastanawiać, kim tak naprawdę jest nasza protagonistka, bo na pewno balansuje na granicy światów. Nikt otwarcie nie mówi, że jest czarownicą, ba, to byłby pewien stereotyp nazywać ją czarownicą, skoro prowadzi sklep z roślinami, ale coś jest tutaj na rzeczy. W każdym razie tym przyjacielem, mruczącym przyjacielem jest czarny kot, którego możecie od czasu do czasu pogłaskać, w sumie kiedy właściwie chcecie i zostaniecie za to nagrodzeni odpowiednim osiągnięciem, więc pozostajemy w temacie kotów, tak jak w przypadku Stray. Link do recenzji zostawiam w opisie, ale tu nie będzie o kotach, bo to wszystko wygląda bardzo prosto. Ot, przychodzi gość do sklepu, obsługujecie go, szukacie danej rośliny na półce, sprawdzacie w encyklopedii, czy to ta roślina, bo nie każdy poda Wam jej nazwę. Czasami będzie to nazwa zwyczajowa, jeden powie po łacinie, jeszcze inny przekręci tę nazwę, a kolejny wspomni tylko, że jest żółta, czy ma czerwone kwiaty, albo jest w niej coś dziwnego. I w ten sposób identyfikujecie te rośliny, znajdujecie daną na półce, podkładacie pod taką lupę, która wyciąga na powierzchnię najważniejsze cechy, na przykład truskawkowy zapach wydobywający się z tej rośliny. No i jeżeli jesteście pewni lub nie, bo przecież nie każdy musi być tak bardzo zaangażowany, no to dajecie ją klientowi i nie możecie tutaj przegrać. To nie jest tak, że gdy przekażecie złą roślinę, to za kilka dni przyjdzie do Was informacja, że ten klient umarł. Nie, nic takiego się tutaj nie dzieje. Nie możecie dać złej rośliny. Gdy spróbujecie dać coś innego, to od razu pojawi się komunikat, że się pomyliła. Ale to nie oznacza, że to jest zupełnie bez konsekwencji, bo wówczas nasza protagonistka będzie stopniowo przeżywać załamanie nerwowe. Dlatego wspominałam, że jest w niej coś mrocznego, bo gdy dojdzie do rozpadu jej świadomości, tego załamania nerwowego, to nie będzie jak w przypadku zwyczajnego załamania nerwowego, choć nigdy nie są zwyczajne, tylko będziecie musieli rozegrać prostą minigierkę i poskładać jej świadomość. Właśnie takimi małymi elementami działa Strange Horticulture, tym magnetyzmem magicznym, oniryzmem i przede wszystkim, jak już jesteśmy w nazwach na oto, okultyzmem, bo mocno widać czerpie z Lovecrafta między innymi w tym, jaka jest fabuła i co właściwie musimy tutaj zrobić, bo tak jak wcześniej wspominałam, tu nie chodzi tylko o rozwiązywanie prostych zagadek, szukanie roślinek na półce, oddawanie klientów, bo kogoś boli brzuch, czy ma wysypkę, czy komuś możecie wywołać tę wysypkę, jeżeli nie spodoba Wam się to, jak się do Was odnosi. Ale jeżeli chodzi o te błędy, to wierzcie mi, nie będziecie chcieli ich popełniać, bo coś jest w tym świecie, mimo że nic nie wiecie o protagonistce, mimo że dopiero poznajecie ten świat i bynajmniej nie jest przyjazny, ba, Jest niesamowicie mroczny, to jednak jest w nim coś takiego, że zależy Wam na tym, żeby rozwiązać tę zagadkę, żeby zobaczyć, co tu się w ogóle wydarzyło i czujecie w pewnym momencie odpowiedzialność za tych ludzi i za wybory, jakie podejmujecie, bo Strange Horticulture to przede wszystkim gra detektywistyczna. W przeciwieństwie do Potion Craft, tutaj poza kilkoma momentami nie musicie nic mieszać ze sobą i samemu tworzyć jakichś eliksirów, bo ten element się tutaj pojawia, ale jest sprowadzony do po prostu wybrania konkretnych roślin. Nie musicie, chociażby tak jak w Kingdom Come Deliverance, tworzyć tutaj skomplikowanych eliksirów, coś tam wymieszać, coś utrzeć i gwarantuję, że Wam nie wyjdzie. Pozdrawiam moją rozgrywkę Kingdom Come, bo była trudna, chociaż też bardzo wciągająca. W każdym razie zmierzam do tego, że tutaj głównym filarem Strange Horticulture jest właśnie ten element detektywistyczny, bo oto mamy na podorędziu mapę, mapę, po której możemy swobodnie wędrować, znaczy prawie swobodnie, bo nasza bohaterka musi chcieć podróżować. Tam jest taki wskaźnik will to explore i oczywiście on się ładuje automatycznie, gdy wykonujemy codzienne zadania, ale też w momencie, gdy dostaniemy jakąś notatkę, czy listonosz przyniesie list, list, który pobudzi naszą chęć do eksploracji, ale też możemy zdobyć tę will to explore poprzez podlewanie roślin, poprzez zajmowanie się naszym przybytkiem, który odziedziczyliśmy. I gdy tak wędrujemy po tej mapie, to też odkrywamy ten świat. Świat, który nie jest przyjazny. Świat, który może doprowadzić Was na skraj załamania nerwowego, ale niestety, albo stety, musicie podróżować, żeby znaleźć rośliny, bo to nie chodzi tylko o to, że wszystko macie już w bazie skatalogowane. Nie, musicie odnaleźć konkretne rośliny i później zidentyfikować i polecam w ogóle opatrywać je sobie karteczkami, bo później gwarantuję, że się w tym wszystkim pogubicie. I muszę przyznać, że te zagadki nie zawsze są jakimś dużym wyzwaniem. Czasami są bardzo proste, polegają na czymś na kształt gry w statki, ale często pojawiają się też takie, które wywołują u Was wielkie poczucie satysfakcji, że udało Wam się rozwiązać tę zagadkę bez klikania w podpowiedź, bo oczywiście można skorzystać z podpowiedzi, która jakoś Was tam nakieruje. Nie jakoś bardzo, ale uważam, że w ogóle nie warto z tego korzystać, tylko raczej dać się ponieść tej grze i odczuwać to razem z protagonistką, o której, tak jak wspominałam, nic nie wiemy, ale można poczuć z nią łączność. Zmierzam do tego, że czasami trzeba zrobić coś innego, na przykład odnaleźć jakiś szyfr. Często pomagało mi odczytywanie sobie właśnie tych łamigłówek na głos i nie wiem, czy po to, żeby lepiej je zrozumieć, czy po to, żeby się wczuć bardziej w tę historię, bo czułam się właśnie jak Postać tej rozgrywki, która próbuje dowiedzieć się, co się w ogóle wydarzyło w tym świecie, a wierzcie mi, wydarzyło się wiele złego. Poza tym, że kogoś tam boli brzuch, to pojawiają się kwestie typu morderstwa, typu kult, typu tajemniczy zakon sióstr, którego to przeorysza została otruta. I wy uczestniczycie w tym, chociaż ze swojego przybytku, chociaż czasami gdzieś tam się przemieszczacie, chociaż zwykle nie jesteście w centrum wydarzeń, to w tym uczestniczycie i jesteście głównym detektywem. I to jest najważniejsze w Strange Horticulture i to sprawia, że ta gra tak niesamowicie wciąga. A na waszej drodze pojawią się postaci, którym niekoniecznie chcecie zaufać, albo takie, którym ufacie z marszu, chociaż może nie powinniście. Pojawi się mężczyzna z zielonymi oczami i tak, później to zostanie wyjaśnione, skąd biorą się u niego te zielone oczy, ale początkowo wygląda niezaprzyjaźnie, chociaż teoretycznie ma dobre zamiary. W listach będzie pojawiał się pewien mężczyzna i też będziecie się zastanawiać, kim on jest i jaka jest jego rola. Wreszcie do waszych drzwi bardzo szybko zapuka kobieta, którą nawiedzają mroczne wizje. W snach widzi kobietę, a za jej plecami mroczną, ciemną istotę i to od was zależy, jak potoczy się ta historia. Czy wzmocnicie jej wizję, czy jednak zdecydujecie się po prostu ukoić jej nerwy i pozwolić spokojnie spać. Bo wspominałam wcześniej, że Strange Horticulture, że dotarcie do pierwszego zakończenia Strange Horticulture zajęło mi cztery godziny, tak mniej więcej, bo tych zakończeń jest tutaj znacznie więcej, bodajże osiem, jeszcze wszystkich nie miałam i najprawdopodobniej będę próbować zdobywać kolejne, bo gra zapisuje się po każdym dniu, więc można sobie do konkretnego wrócić i mniej więcej pamięta się, jeżeli grało się niedawno oczywiście, gdzie te wybory się pojawiały, a jak wybory, no to można mieć wrażenie graniczące z pewnością, że mają wpływ na zakończenie. Zakończenie, które może być bardzo mroczne. Ta historia może potoczyć się w bardzo dziwnym kierunku i właściwie nikomu tutaj nie można ufać. Nawet chyba sobie. W odbiorze tej produkcji niewątpliwie pomaga to, jak kreowany jest klimat, a nie tylko przez muzykę, która nie jest jakaś odkrywcza, ale jest integralną częścią tej opowieści i pod koniec ulega zmianie i motywuje nas do tego, żeby rozwiązać tę zagadkę, że jesteście już u progu wielkiego odkrycia, że ważą się losy tego świata, ale też przez oprawę graficzną, bo chociaż postaci, sam ich wygląd nie przypadł mi jakoś bardzo do gustu, ale już rośliny i ta encyklopedia to coś niesamowitego. Zresztą wydobywa się z nich taki element magiczny, który sprawia, że po prostu chciałam wertować tę encyklopedię, identyfikować te rośliny, zwiedzać mapę i opisywać to wszystko. Naprawdę była to fascynująca przygoda, choć niesamowicie krótka. Zwłaszcza że ten element magiczny aż wylewa się z tych roślin.
Jedne są zwyczajne, pomogą Wam właśnie na ból brzucha, wysypkę. Inne będą w stanie odegnać demony, mary nocne czy inne zmory. Kolejne będą w stanie otworzyć najbardziej skomplikowany zamek. Inne pokażą to, co ukryte. Jest bardzo dużo możliwości. I dlatego wspominałam, że nasza protagonistka balansuje na granicy tych dwóch światów. Jest w niej coś spirytualnego. Ona to wszystko widzi i ona to wszystko mocno, całą sobą odczuwa właśnie, gdy dochodzi do tego rozpadu świadomości i tej minigierki. Więc jest to niesamowicie dobrze zrobione, choć zamknięte w prostym koncepcie. Mi sama rozgrywka, właśnie to odkrywanie tych roślin sprawiły ogromną, ogromną frajdę i oczywiście trzeba sobie tam wypracować jakiś system pracy. Mi bardzo pomagało opatrywanie wszystkiego karteczkami, bo inaczej bym się pogubiła. Te rośliny są do siebie niesamowicie podobne, a efekty zgoła inne. Niektóre chcą złapać się za kostki w najmniej spodziewanym momencie, inne wywołują przeraźliwy, śmiertelny strach, a inne są w stanie odwrócić czarną krew i powstrzymać to wszystko. I to jest właśnie wasze główne zadanie.